Dzisiaj w obydwu czytaniach, pierwszym i trzecim, pojawia się jedna postać. Nie jest to bohater główny, ale postać, która wybrzmiewa w tych scenach, które są kreślone przed naszymi oczami. To szatan, zły duch, demon. Widzimy, jak w tej pierwszej potyczce człowieka z demonem człowiek przegrywa. Dlaczego? Ponieważ jesteśmy słabi, jesteśmy grzeszni. Ten obraz Księgi Biblijnej to nie opis historycznego wydarzenia, że tak ono musiało wyglądać, ale to pewna wizja teologiczna, właśnie, która ukazuje, że jest w nas pewne zmaganie, że my zmagamy się ze złym duchem, z szatanem i że jesteśmy słabi, że upadamy. Ale widzimy również tę sytuację, która jest nakreślona w Ewangelii. To znowu kolejna konfrontacja. Tym razem Jezus wychodzi zwycięsko. I możemy powiedzieć, no pięknie, ale w pierwszej scenie mamy człowieka, który zmaga się z demonem i upada. A w drugiej sytuacji Ewangelii mamy samego Boga, który właśnie w tym momencie zwycięża szatana. To prawda. Ale chcę wam mówić, że Jezus Chrystus, oprócz tego, że jest prawdziwym Bogiem, Jezus Chrystus był też prawdziwym człowiekiem, tak jak ty i ja. Miał ciało, żył tu na ziemi, spał, jadł, potem umarł na krzyżu, ale zmartwychwstał. I Jezus był prawdziwym człowiekiem. Co to oznacza? Że w historii świata wydarzył się taki moment, kiedy człowiek, stając w konfrontacji z demonem, mam na myśli Jezusa Chrystusa, jako prawdziwego człowieka, staje wobec demona i zwycięża. Czyli człowiek odniósł również zwycięstwo, czyli jest możliwe odnosić zwycięstwo nad demonem. I tego dokonał Jezus Chrystus. Ale uważny słuchacz <laughs> wypowiedział dobrze, ale jest tutaj taka subtelna różnica, bo Jezus Chrystus jest prawdziwym człowiekiem, ale jest też Bogiem, prawda? A my, biedni grzesznicy, co my możemy zrobić? Przecież ja często tak słyszę w rozmowach takich, które prowadzimy, prawda? Ktoś mówi, no ale ja nie jestem Jezusem Chrystusem.
Ja chcę ci mówić, to nieprawda. Ty jesteś Jezusem Chrystusem. Naprawdę. Na mocy Chrztu Świętego Bóg w sposób tajemniczy właśnie czyni nas swoimi dziećmi poprzez łaskę. Naprawdę ten cud się wydarza. To jest właśnie tajemnica Chrztu Świętego. Nowe stworzenie, które się dokonuje. Nie jakaś delikatna, subtelna korekta w naturze. Nowe stworzenie. Zobaczmy na nasze dekoracje, które mamy. Pierwszego dnia stanęliśmy przed bramą zamkniętą, drugiego ten chrzest otworzył nam bramę, która daje nam przystęp do tych bogactw, które są w Kościele, do sakramentów. Możemy karmić się Słowem Bożym. Rozpoczyna się w nas życie Trójcy Świętej. Ale kolejnego dnia kontemplowaliśmy i zastanawialiśmy się właśnie nad tą rzeczywistością demona, szatana, która jest w naszym życiu. Rodzimy się pod władzą diabła, szatana i dlatego jest potrzeba, abyśmy się go wyrzekli. Stąd, jak wam powtarzałem, jest ważna kolejność w chrzcie. W jakiej kolejności dokonują się pewne ryty, które oznaczają rzeczywistość, która się dokonuje. Więc ta czarna szata, która symbolizowała właśnie demona, wyrzeczenie się złego ducha, wyrzeczenie się tego wszystkiego, co jest śmiercią, nienawiścią, złością, przemocą w naszym życiu. Kolejny dzień wczoraj mamy tą karafkę z olejem, która właśnie mówiła o wyznaniu wiary w Boga. Że chcemy wyznać, że tylko jest jeden Bóg, On jest prawdziwym Zbawicielem. I teraz kolejny rekwizyt to jest ta biała szata. Podczas każdego Chrztu Świętego jest symbolicznie również taka malutka, <laughs> prawda? Kładziemy na niemowlaka taką małą białą szatę. Czego to jest symbol? Jakiej rzeczywistości, której nie widzimy? Właśnie tej. Dokonuje się nowe stworzenie. Czyli stare ma umrzeć podczas sakramentu chrztu. Ten właśnie stary człowiek, człowiek grzechu, i ma narodzić się nowy człowiek. Kiedy idziemy, mówię teraz o kobietach, do kosmetyczki, prawda, to jest jakiś delikatny coś tam, makijaż. Idziemy do fryzjera, delikatna zmiana fryzury, nie wiem, nawet może koloru włosów czy długości. To są delikatne, kosmetyczne zabiegi. Ale to nie jest zmiana całości człowieka. A w chrzcie właśnie ma dokonać się zupełnie coś innego. I dokonuje się, dokonuje się, ponieważ chrzest jest pewnym rytem, ale to nie magia. Chrzest w chrzcie działa sam Bóg, tak jak w każdym sakramencie. Więc sakrament nie jest uzależniony od naszej wiary, czy my mocno wierzymy, czy słabo. Nie. Sakrament dokonuje się mocą samego Boga. I to dokonuje się w naszym życiu w chrzcie.
Umiera ten stary człowiek, a zostaje stworzony ten człowiek nowy. Jaka jest różnica? Dawniej, dawniej na samym początku chrześcijaństwa o chrzest prosili ludzie dorośli, czyli którzy wybrali Jezusa Chrystusa, którzy świadomie i dobrowolnie powiedzieli demonowi nie, którzy odkryli, że jest Zbawiciel, który przebacza im grzechy i oni pragną Go przyjąć. Czyli następowało to świadome i dobrowolne wyrzeczenie się demona i przyjęcie łaski Pana Boga, która właśnie czyni z nas nowego człowieka. Czyli dla ciebie i dla mnie od momentu chrztu. Czy jest możliwe, żebyśmy opierali się pokusom? Tak, bracia, to jest możliwe. Dlaczego my upadamy? Bo jesteśmy pyszni. Bo sami chcemy walczyć z demonem. I to jest zawsze porażka. Bo demon jest bardziej inteligentny, bardziej przebiegły. No taki został stworzony. Pan Bóg stworzył go jako anioła światłości, dos- naprawdę piękne stworzenie, ale on upadł. Ale teraz całą tą swoją duchową inteligencję wykorzystuje przeciwko nam. No jesteśmy słabsi. Ale jeżeli ja, wiedząc, że jestem grzesznikiem, słabym człowiekiem, wobec pokusy stanę za Jezusem Chrystusem, czyli wtedy paradoksalnie nie ja walczę, tylko Bóg walczy. A Bóg jest Bogiem, jest potężny. I dlatego dla Boga zwyciężyć szatana to nie jest problem, bo Bóg to jest w ogóle inna rzeczywistość. Dla nas to jest zmaganie, którym nie zawsze, bo przecież też zmagamy się z demonem, ze złym duchem. Dzięki łasce Bożej, że jesteśmy pokorni, możemy przezwyciężyć pokusę i pokusy nam są potrzebne. Są potrzebne. Święty Augustyn, patron tej parafii, właśnie mówi, że pokusy są potrzebne człowiekowi, żeby się zbawił, bo to w pokusach my musimy podjąć decyzję, za kim się opowiadamy. Za Bogiem czy za demonem. Prawda? Więc te pokusy są nam potrzebne, aby weryfikowały naszą wiarę. Ale teraz właśnie rzeczywistość chrztu nie ma być rzeczywistością magii. Ona się dokonuje sama w sobie, w sposób rzeczywisty, ale teraz Pan Bóg zaprasza ciebie i mnie do współpracy, do odpowiedzi, abyśmy po prostu odpowiedzieli na ten dar, który otrzymaliśmy. Mówimy, te rekolekcje to jest odnowienie łaski sakramentu chrztu. My to już mamy, ale jest potrzeba, żebyśmy tym głębiej żyli i odkrywali właśnie te bogactwa, które Pan Bóg nam już podarował. Przypomina mi się taka historia z mojego życia, bardzo infantylna, proszę o wybaczenie, ale moim zdaniem świetnie oddająca właśnie tę rzeczywistość. Mianowicie, pamiętam, kiedy byłem malutkim dzieckiem, naprawdę małym, wychowywaliśmy się z siostrą we dwójkę i pamiętam, to były, byliśmy bardzo mali, więc rano ubierała nas mama. I pamiętam taki moment, że z siostrą ustaliliśmy, że kiedyś sami się ubierzemy.
Nie mama, tylko że sami zrobimy mamie niespodziankę, mama przyjdzie rano, a proszę, dzieci już ubrane. Na czym polegała trudność? Że jeszcze wtedy nie używaliśmy budzika, bo budzili nas rodzice rano. Więc trzeba się było obudzić przed mamą, ubrać zanim mama przyjdzie, prawda? Więc to była ta trudność. Jednego dnia się udało. Obudziliśmy się wcześniej, ubraliśmy się, no nie mieliśmy jakiegoś takiego dużego doświadczenia, ale udało się i pamiętam jak dziś stoją takie dwa małe bambry, mama wchodzi, no przeszczęśliwa. <laughs> Dzieci ubrane, prawda, czyli jest też szansa na przyszłość, <laughs> zaczną się same ubierać. No więc mama zaczyna robić porządki w pokoju i pyta, gdzie są wasze piżamki? A my mówimy, no piżamki mamy na sobie. Myśmy po prostu, no, nie mając doświadczenia w ubieraniu się, człowiek <laughs> tak pomyślał, miał piżamkę, no to ubrał, co trzeba było ubrać, tylko że na piżamkę. Czy czasem tak nie jest w naszym życiu duchowym, że ten stary człowiek, który ma umrzeć, my go sobie zatrzymujemy i zakładamy tą białą albę na zewnątrz. Ładnie wygląda? Ładnie wygląda. Chodzimy do kościółka w niedzielę? Chodzimy. Pozdrowimy kapłana na ulicy? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrowimy. Prawda? A w sercu? No właśnie. Chrześcijaństwo nie jest religią, która ma być rzeczywistością zewnętrzną. Te zewnętrzne rzeczy przychodzą, ale to jest konsekwencja. Ale jeżeli my ubierzemy taką nawet białą, piękną szatkę, a w środku zostanie ten czarny człowiek grzechu, nienawiści, braku przebaczenia, to to będzie tylko jedna wielka farsa, którą będziemy zniesmaczeni my sami i ludzie, którzy będą na nas patrzyli. Dlaczego dzisiaj w Polsce, tutaj, tak wiele ludzi odchodzi od Kościoła? Powód jest jeden. Nie dajemy świadectwa żywej wiary. Ludzie widzą naszą hipokryzję. To mówię, pierwszy winny jestem ja. Nie oskarżam was. Mam świadomość, jakim grzesznikiem jestem. Gdybym był świętym Franciszkiem z Asyżu, to tu tłumy by się nawracały. A tu coraz mniej ludzi w Kościele. Dlaczego? Ponieważ my nie dajemy świadectwa wiary. I przychodzi Bóg i wzywa nas do nawrócenia. Wzywa nas, abyśmy chcieli żyć tym pięknem, które już nam zostało podarowane. Ale właśnie chodzi o ten wybór świadomy. Właśnie najpierw wyrzeczenie się tego złego ducha, a potem to jest piękne, bo zobaczcie, ta nowa natura, o której mówiłem, ten człowiek, który jest w stanie opierać się pokusom. Jakim pokusom?
Żeby złośliwie nie odpowiedzieć mężowi albo żonie. Żeby przebaczyć sąsiadowi jego złośliwość. Żeby potrafić przebaczyć szefowi w pracy, to jego postępowanie, złe traktowanie, niskie pensje. Żeby mieć miłość do drugiego człowieka. To, to są właśnie te, te pokusy, które, z którymi my walczymy, właśnie żeby mieć tę miłość, to jest możliwe. Dla Jezusa Chrystusa. I teraz Pan Bóg pragnie Tobie i mnie za darmo podarować tę naturę. Bo jest tak czasami, my się zmagamy latami, chodzimy, walczymy z wadami. Tymczasem chrześcijaństwo jest dobrą nowiną. Na czym polega <laughs> dobra nowina chrześcijaństwa? Że Bóg, grzeszniku drogi, który słuchasz teraz, kocha cię za darmo, takiego jakim jesteś dzisiaj. I Pan Bóg pragnie ofiarować ci właśnie swoją naturę za darmo. Nie dlatego, że jesteście dobrzy, przyszliście dzisiaj do kościoła, jeszcze może się pomodlicie dziesiątką różańca w tygodniu, albo przeczytacie Słowo Boże. Nie. Tylko dlatego właśnie, że Bóg ma nad nami miłosierdzie i pragnie ofiarować nam swoją miłość. A my często zachowujemy się jak żebrak, który chodzi, żebrze, no bo biedny jest, nie ma. Chodzi, prosi, prawda, o pieniądze i ktoś nagle da mu kartę kredytową, na której jest mnóstwo pieniędzy. On wkłada tą kartę do portfela i dalej chodzi z tym pustym portfelem, bo tam nie ma pieniędzy i dalej żebrze. A, a co trzeba zrobić? Wziąć tą kartę i ją użyć. Czyli to, to co już ma, pójść do bankomatu, wy, wybrać te pieniądze i, i zacząć z tego korzystać. I to jest właśnie nasza rzeczywistość, że my ten sakrament chrztu już otrzymaliśmy. Czyli tę możliwość kochania. Tylko właśnie ta metodologia. Najpierw potrzeba opróżnić ten kubek z, z, te, z tego wszystkiego, co jest w środku, aby tam dopiero móc nalać ten napój Ducha Świętego, Jego miłości. Czyli ta czarna szata. Że, żebyśmy chcieli naprawdę, to czasami potrzeba też decyzji, prawda? Wyrzeczenia, nie tylko słowem, ale już nie chcę. Chcę zacząć inaczej postępować, jak Jezus. Nie mam siły? Będę się modlił. Właśnie ojcowie pustyni mówią, że przed każdym grzechem idzie pycha. Pycha. Ja wam mogę powiedzieć, że doświadczam tego. Jeszcze nie miałem sytuacji, że jeżeli przychodzi pokusa, a ja się modlę i proszę Pana Boga o pomoc, żeby mnie Pan Bóg porzucił. Się podzielę z wami, jaki jest mój problem, że czasami nie chcę się modlić. Ja nie chcę, żeby pokusa, a nie daj Boże pójdzie, pokusa już nie wróci, prawda?
Że ja czasami chcę, wiem, jakie jest rozwiązanie Boże, ale ja chcę przeprowadzić swoją wolę. Walnąć pięścią w stół, niech się moi bracia nauczą, dowiedzą. A Bóg mówi, nie tędy droga. Drogą jest miłość, przebaczenie, dobroć. I to jest właśnie ta nowa natura, która jest, może być stworzona przez Ducha Świętego w nas. I to jest dar dla grzeszników, dar dla pokornych, dar dla maluczkich i ubogich. To jest piękne w metodologii Boga, że my nie musimy być bogaci, wręcz przeciwnie. Pan Bóg mówi, chcesz pójść za mną, sprzedaj co masz. Właśnie za Bogiem trzeba chodzić w wolności, w ubóstwie. Życzę wam i sobie odkrywania i też właśnie otwierania się na tę nową rzeczywistość, bo to o to chodzi, abyśmy otworzyli się na dar darmowej miłości Pana Boga. A jest możliwe opierać się pokusom. Nie o swoich siłach, ale dzięki Jezusowi Chrystusowi, który w nas mieszka. I tego życzę wam i sobie. Amen.